Czy wiedzieliście, że niektóre rodzaje warzyw, którym ufaliście przez całe życie, mogą wam po cichu szkodzić bardziej niż przynosić korzyści? Jeśli masz od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu lat i do tej pory jadłeś warzywa, sądząc, że zawsze są zdrowe, to wideo może cię zaskoczyć. Nauka bowiem obecnie ujawnia, że niektóre popularne rodzaje warzyw mogą w rzeczywistości po cichu uszkadzać twoje stawy, usztywniać naczynia krwionośne i zwiększać ryzyko niewydolności serca. Nie chcemy was straszyć. Chodzi o waszą ochronę. Różnica między tym, czy o tym wiesz, czy nie, może oznaczać lata sprawności, niezależności i zdrowia. Dlatego dziś przedstawimy pięć rodzajów warzyw, które powinieneś wyeliminować lub przynajmniej przygotowywać w inny sposób, aby chronić swoje serce i stawy. Te warzywa wciąż są częścią codziennej diety wielu seniorów, ale mogą powodować stany zapalne, bóle i nagłe problemy zdrowotne. Jednak gdy zrozumiesz, co tak naprawdę się dzieje, możesz szybko i łatwo poradzić sobie z sytuacją, nie rezygnując całkowicie z warzyw. Pod koniec tego filmu zrozumiesz, jak kilka drobnych zmian w diecie może oznaczać mniej wizyt u lekarza, mniej bólu oraz dłuższe i zdrowsze życie. Jeśli więc zależy Ci na ochronie serca i stawów oraz na niezależności na starość, trafiłeś we właściwe miejsce. Przyjrzyjmy się teraz pięciu warzywom, na które warto zwrócić uwagę po sześćdziesiątce, których właściwości zostały potwierdzone naukowo. Numer jeden. Nadmierne spożycie roślin psiankowatych. Jednym z pierwszych ukrytych błędów, które popełnia wielu seniorów, jest regularne spożywanie zbyt dużej ilości roślin psiankowatych, takich jak pomidory, bakłażany, papryki i białe ziemniaki, nie zdając sobie sprawy, że mogą one po cichu wywoływać stany zapalne stawów. Te warzywa zawierają związki zwane alkaloidami, które u niektórych starszych dorosłych mogą nasilać stany zapalne, zwłaszcza w stawach już nadwyrężonych przez czas lub artretyzm. Problem polega na tym, że wielu z nas dorastało w przekonaniu, że pomidory są zdrowe, a ziemniaki to wygodne jedzenie. I tak jest, ale nie dla każdego i nie w dużych ilościach. Po sześćdziesiątce i później twoje ciało staje się bardziej wrażliwe na pewne czynniki wyzwalające. Szczególnie rośliny z rodziny psiankowatych mogą powodować obrzęki lub sztywność stawów, które być może przypisywałeś starzeniu się. Ale to nie musi być kwestia starzenia się. To może być twoja dieta. Kobieta o imieniu Dorothy, siedemdziesięciodwuletnia, od lat budziła się ze sztywnymi dłońmi. Próbowała kremów, leków, a nawet ortez na ręce. Ale dopiero gdy jej córka zasugerowała, żeby na kilka tygodni wyeliminowała pomidory i bakłażany, obrzęki w końcu zaczęły ustępować. Dla niej rośliny psiankowate były brakującym elementem układanki.
Z punktu widzenia układu sercowo-naczyniowego, niektórzy naukowcy zwracają również uwagę, że rośliny psiankowate mogą wpływać na metabolizm wapnia, co może mieć wpływ na zdrowie naczyń krwionośnych. To nie oznacza, że są niebezpieczne dla wszystkich, ale jeśli codziennie jesz zupę pomidorową, dania z ziemniaków lub faszerowaną paprykę, a twoje stawy lub serce nie są w najlepszym stanie, być może nadszedł czas, aby się zatrzymać i ocenić sytuację. Małe zmiany, takie jak zastąpienie białych ziemniaków batatami lub użycie cukinii zamiast bakłażana, mogą przynieść zauważalną różnicę. Celem nie jest wyeliminowanie wszystkiego, ale dostrojenie się do własnego ciała wraz z wiekiem. Nie chodzi o to, żeby jeść mniej, ale żeby jeść właściwie dla swojego organizmu. Numer dwa. Gromadzenie się szczawianów ze szpinaku i buraków. Kolejnym błędem w spożywaniu warzyw, który po cichu dotyka wielu seniorów, jest zbyt duże poleganie na warzywach o wysokiej zawartości szczawianów, takich jak szpinak i buraki, w przekonaniu, że robią coś świetnego dla swojego organizmu, podczas gdy w rzeczywistości mogą one po cichu przyczyniać się do obciążenia nerek i bólów stawów. Szczawiany to naturalne związki występujące w niektórych rodzajach warzyw. W małych ilościach są zazwyczaj nieszkodliwe, ale przy częstym spożywaniu w starszym wieku, zwłaszcza gdy nerki są już nieco obciążone, mogą zacząć powodować problemy. Niektórzy ludzie odczuwają to jako bóle mięśni, sztywność kolan lub pleców, a nawet ostrzejsze ataki kwasu moczowego. U innych mogą zacząć tworzyć się kamienie nerkowe, nie zdając sobie sprawy, że częściowo odpowiada za to ich upodobanie do szpinakowych smoothie. Był sobie pewien pan o imieniu Harold, lat sześćdziesiąt osiem, który szczycił się zdrowym odżywianiem. Każdego ranka miksował na śniadanie surowy szpinak z burakiem, ale z czasem jego poziom kwasu moczowego zaczął rosnąć i pewnego dnia trafił na pogotowie z kamieniem nerkowym. Jego lekarz delikatnie mu wyjaśnił, że to nie kwestia wieku, lecz szczawianów. Harold nadal je warzywa, ale je urozmaica. Jego podstawowymi produktami stały się jarmuż, rukola, sałata rzymska i szpinak wodny. Dowiedział się także, że lekkie duszenie szpinaku znacząco obniża poziom szczawianów. Przesłanie tutaj nie polega na tym, by bać się warzyw, lecz by je rozumieć. Niektóre z najzdrowiej wyglądających produktów mogą stać się cichymi wyzwalaczami, gdy ciało się zmienia. Niestety wiele osób po sześćdziesiątce zdaje sobie z tego sprawę dopiero wtedy, gdy szkody już zostały wyrządzone. Jeśli kiedykolwiek bez wyraźnego powodu zauważyłeś sztywność stawów, problemy trawienne lub kłopoty z nerkami, być może warto przyjrzeć się swojemu spożyciu szczawianów.
Nie musisz z dnia na dzień całkowicie zmieniać swojej diety. Wystarczy zwracać uwagę na to, co mówi ci twoje ciało i pamiętać, że nie chodzi tu o sztywne zasady. Chodzi o to, by dać swojemu ciału to, czego naprawdę potrzebuje. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te informacje za przydatne, napisz w komentarzu cyfrę dwa, żebym wiedział, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. Przejdźmy więc dalej. Numer trzy. Warzywa psiankowate, które wywołują stany zapalne. Istnieje grupa warzyw, które brzmią całkowicie nieszkodliwie, a nawet zdrowo, dopóki nie ujawnią swojego działania. Pomidory, bakłażany, papryki i białe ziemniaki należą do rodziny psiankowatych. Dla wielu osób nie stanowią one żadnego problemu, ale u innych, zwłaszcza u osób powyżej sześćdziesiątego roku życia, warzywa psiankowate mogą po cichu zwiększać stany zapalne w organizmie, szczególnie w stawach i jelitach. To nie jest coś, co zauważysz z dnia na dzień. Objawy są subtelne. Budzisz się ze sztywnymi palcami, spuchniętym kolanem, które nie chce ustąpić, albo z uczuciem wzdętego brzucha nawet po lekkim posiłku. Te objawy są często bagatelizowane jako oznaka starzenia się, ale to nie wszystko. Rośliny psiankowate zawierają związek chemiczny zwany solaniną, który u wrażliwych osób może podrażniać przewód pokarmowy i nasilać reakcje zapalne. Chociaż solanina występuje w niewielkich ilościach, te małe dawki z czasem się kumulują, zwłaszcza przy codziennym spożywaniu roślin psiankowatych. Opowiem Wam o Grace, siedemdziesięciodwuletniej emerytowanej nauczycielce, która kochała swój ogród i domowy sos pomidorowy. Przez lata sądziła, że jej opuchnięte dłonie są wynikiem nadmiernej pracy lub artretyzmu. Jednak po tym, jak przyjaciółka poradziła jej, by na kilka tygodni wyeliminowała psiankowate ze swojej diety, zauważyła zaskakującą zmianę. Ból ustąpił, odzyskała siłę w dłoniach, a pierścionki łatwiej się zakładały. To nie była magia, tylko świadomość. Całkowicie przestała jeść pomidory, ale teraz dobrze je gotuje. Kilka dni w tygodniu ich unika i nie je ich późno wieczorem. To jest mądrość, którą zdobywamy w późniejszym wieku nie ze strachu, lecz z obserwacji reakcji własnego ciała. Jeśli budzisz się sztywny lub masz bardziej zapalone kolana czy palce niż powinieneś, spróbuj na dziesięć dni wyeliminować rośliny psiankowate. Zastąp je batatami, warzywami liściastymi lub cukinią. Następnie stopniowo wprowadzaj je z powrotem i obserwuj, co się dzieje. Celem nie jest uczynienie z jedzenia wroga. Celem jest zakończenie walki wewnątrz własnego ciała. Walki, o której nawet nie wiedziałeś, że się toczy.
W naszym wieku zasłużyliśmy na prawo, by czuć się dobrze we własnej skórze. A czasem zaczyna się to od prostej zmiany diety. Numer cztery. Warzywa konserwowe pełne sodu i konserwantów. Nie wszystkie warzywa są takie same, a tym bardziej nie wszystkie ich formy. Warzywa konserwowe mogą wydawać się wygodnym wyborem, zwłaszcza jeśli mieszkasz sam lub nie masz ochoty gotować. Są szybkie, niedrogie i mogą stać w spiżarni wiecznie. Ale jest tu haczyk. Wiele z nich zawiera tyle sodu i chemicznych konserwantów, że po cichu niweczy wszystkie korzyści, jakie warzywa powinny oferować. Weźmy na przykład zieloną fasolkę. Świeża lub lekko duszona fasolka wspiera zdrowie serca i trawienie, ale gdy jest w puszce i zawiera od czterystu do ośmiuset miligramów sodu na porcję, stanowi to problem, zwłaszcza dla seniorów z wysokim ciśnieniem krwi lub chorobami serca. I nie chodzi tylko o sól. Wiele konserwowanych warzyw zawiera związki takie jak bisfenol A lub B P H z wewnętrznej powłoki puszki, które mogą zakłócać gospodarkę hormonalną, zwiększać stres oksydacyjny, a z czasem nawet wpływać na funkcjonowanie stawów. Przypomina mi się pewna historia. Frank, siedemdziesięcioośmioletni wdowiec z Ohio, każdej zimy kupował konserwowaną kukurydzę, groszek i marchewkę. Myślał, że w ten sposób robi coś dobrego dla swojego ciała, ale podczas rutynowej kontroli lekarz stwierdził u niego podwyższone ciśnienie krwi i niewyjaśnione obrzęki kostek. Lekarz zapytał go o spożycie sodu. Frank był zaskoczony, gdy okazało się, że winowajcą nie są chipsy ani przetworzone mięso, lecz jego zdrowe warzywa w puszkach. Po przejściu na mrożone warzywa lub warzywa bez dodatku soli, a te, których używał, płukał, obrzęki ustąpiły, a jego wyniki się poprawiły. Główną lekcją jest to, że nawet zdrowa żywność może stać się niezdrowa, jeśli jest zbyt mocno przetworzona. Nasze ciało, zwłaszcza po sześćdziesiątym roku życia, nie regeneruje się po takich ingerencjach tak szybko jak wcześniej. Kiedy twoje nerki i układ sercowo-naczyniowy już z wiekiem pracują ciężej, nadmiar sodu i substancji chemicznych może zaburzyć równowagę. I to na twoją niekorzyść. Następnym razem, gdy sięgniesz po konserwę, zatrzymaj się. Spójrz na etykietę. Jeśli zawiera więcej niż sto czterdzieści miligramów sodu na porcję lub składniki, których nie potrafisz wymówić, odłóż ją z powrotem. Wybieraj produkty o niskiej zawartości sodu lub bez B P A. A jeszcze lepiej, kup małe opakowanie mrożonych warzyw. Ugotuj je na parze z odrobiną oliwy z oliwek, a twoje ciało ci za to podziękuje. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te informacje za przydatne, napisz w komentarzu cyfrę cztery, żeby dać znać, że tu jesteś.
A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. Przejdźmy więc dalej. Numer pięć. Marynowane warzywa o wysokiej zawartości octu i cukru. Marynowane warzywa mogą wydawać się nieszkodliwe. To przecież tylko ogórki w słoiku, prawda? Ale dla starszych dorosłych te słone, pikantne przekąski mogą po cichu sabotować zdrowie serca i komfort stawów, zwłaszcza jeśli są spożywane regularnie. Wiele marynowanych warzyw jest zanurzonych w zalewie pełnej octu, cukru i soli. A chociaż mogą sprawiać przyjemność twoim kubkom smakowym, jednocześnie zwiększają stan zapalny w organizmie. Przyjrzyjmy się temu bliżej. Ocet sam w sobie nie jest zły, ma swoje zastosowania, ale gdy marynowane warzywa zawierają duże ilości kwaśnych konserwantów i rafinowanego cukru, wprowadzają twój organizm w stan prozapalny. To oznacza większy nacisk na stawy, większy ból rano i większe zużycie tętnic. U osób z artretyzmem, cukrzycą lub wysokim ciśnieniem krwi ryzyko szybko się zwielokrotnia. Pewien pan, z którym rozmawiałem, nazywał się Walter, miał osiemdziesiąt dwa lata i pochodził z Georgii. Uwielbiał marynowane buraki. Jadł je prawie codziennie, ponieważ uważał, że pomagają mu w trawieniu. Ale z biegiem lat zauważył, że sztywnieją mu kolana i rośnie poziom cukru we krwi. Kiedy jego dietę sprawdził specjalista, okazało się, że winne nie są tylko desery. To była marynowana warzywa, które w każdej porcji kryły łyżeczki cukru i sodu. Gdy tylko Walter ograniczył ich spożycie i przeszedł na lekko duszone świeże warzywa, sztywność stawów zaczęła ustępować. Jego poranne spacery się wydłużyły. Miał wrażenie, jakby odzyskał nogi. To klasyczny przykład na to, jak nawet warzywa mogą działać na twoją niekorzyść, jeśli są nadmiernie przetworzone i niewłaściwie konserwowane. Po sześćdziesiątym roku życia twoje ciało staje się bardziej wrażliwe na przewlekłe czynniki stresowe. Rzeczy takie jak wahania poziomu glukozy, zatrzymywanie wody i stany zapalne komórek mają większy wpływ niż w wieku czterdziestu lat. Twoje serce i stawy są szczególnie podatne na tego rodzaju cichy atak. Co więc zrobić zamiast tego? Jeśli naprawdę lubisz kiszone warzywa, spróbuj przygotować je samodzielnie, używając minimalnej ilości soli i bez cukru. Albo jedz je tylko z umiarem. Traktuj je jako dodatek smakowy, a nie jako danie główne. I zawsze sprawdzaj skład, czy nie zawiera fruktozy, syropu kukurydzianego, sztucznych barwników lub niewymawialnych konserwantów.
Unikaj ich. Jeśli chodzi o jedzenie, zwłaszcza w naszym wieku, wygoda nigdy nie powinna odbywać się kosztem zdrowia. Twoje stawy i serce ciężko pracują, aby utrzymać cię w ruchu i niezależności. Nie utrudniajmy im pracy każdym kęsem. Numer sześć. Bakłażan pełen roślin psiankowatych i szczawianów. Bakłażan może wyglądać niewinnie na talerzu, ale u niektórych starszych dorosłych po cichu sprzyja bólom stawów i stanom zapalnym. Należy do rodziny roślin psiankowatych, podobnie jak pomidory, papryka i ziemniaki. Chociaż te warzywa nie są niebezpieczne dla wszystkich, mogą powodować poważne problemy u osób z artretyzmem lub wrażliwym układem trawiennym. Już to wyjaśniam. Bakłażan zawiera alkaloidy takie jak solanina, które u niektórych osób mogą nasilać stany zapalne. W małych ilościach nie są toksyczne, ale jeśli twoje ciało już zmaga się z degeneracją stawów, starymi urazami lub przewlekłymi problemami autoimmunologicznymi, te substancje mogą dolać oliwy do ognia. U wielu seniorów objawia się to sztywnością kolan, obrzękiem palców lub głębokim bólem w biodrach, który po prostu nie ustępuje. Jest jeszcze problem szczawianów. Bakłażan zawiera umiarkowaną ilość szczawianów, które mogą zakłócać wchłanianie wapnia, a nawet przyczyniać się do powstawania kamieni nerkowych, jeśli twoje ciało nie potrafi ich dobrze przetwarzać. Wraz z wiekiem wydajność nerek w usuwaniu produktów przemiany materii się zmniejsza, więc nawet niewielka ilość szczawianów może się gromadzić i powodować problemy. Pamiętam rozmowę z siedemdziesięcioletnią kobietą o imieniu Eileen z Arizony. Uwielbiała bakłażana z parmezanem i jadła go prawie co tydzień. Ale z biegiem lat zaczęła coraz częściej odczuwać skurcze w dłoniach, a stawy w palcach miała opuchnięte nawet w ciepłą pogodę. Jej lekarz nie znalazł nic niepokojącego w badaniach krwi, ale lekarz medycyny holistycznej zalecił jej ograniczenie spożycia roślin z rodziny psiankowatych. Dwa tygodnie po wyeliminowaniu bakłażana i papryki z diety Eileen powiedziała, że to tak, jakby ktoś spuścił płyn z jej stawów. Mogła znowu robić na drutach bez bólu. Oczywiście nie każdy reaguje w ten sam sposób. Niektórzy seniorzy jedzą bakłażana bez problemów, ale jeśli już cierpisz na sztywność stawów lub masz w wywiadzie problemy z nerkami, warto spróbować. Spróbuj wyeliminować go na dwa do trzech tygodni i obserwuj, jak czuje się twoje ciało. Wyniki mogą cię zaskoczyć. A jeśli szukasz zamiennika cukinia i dynia, to fantastyczne alternatywy. Są łagodne dla układu trawiennego, mają niską zawartość szczawianów i nie wiążą się z takim samym ryzykiem stanów zapalnych. Pamiętaj, że gdy masz sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lub osiemdziesiąt lat, nie chodzi o to, co jest popularne czy modne. Chodzi o to, za co twoje ciało po cichu ci dziękuje. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te informacje za przydatne, napisz w komentarzu cyfrę sześć, że tu jesteś.
A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. Przejdźmy więc dalej. Końcowe przemyślenia. Starzenie się nie oznacza rezygnacji z jedzenia, które lubisz. Chodzi o to, by być mądrzejszym w wyborze tego, co naprawdę wspiera twoje ciało. Każdy kęs albo pomaga twoim stawom poruszać się swobodniej, albo sprawia, że bolą trochę bardziej. Każdy posiłek albo wzmacnia twoje serce, albo je obciąża. A to, czego często nie zdajemy sobie sprawy, to fakt, że drobne wybory, takie jak to, jaką warzywę dodamy do sałatki lub do duszonych warzyw, mogą po cichu wpływać na to, jak się czujemy każdego dnia. Prawda jest taka, że nikt nas nie uczy, jak się odżywiać po sześćdziesiątce. Większość z nas po prostu je to, co zawsze, zakładając, że skoro to było dobre w wieku czterdziestu lat, to musi być dobre także teraz. Ale starzenie się zmienia wszystko. Układ trawienny zwalnia, pojawiają się stany zapalne, a tolerancja na ukryte substancje drażniące spada. Dlatego wybór jedzenia, nawet tego, które brzmi zdrowo jak warzywa, jest wyrazem troski o siebie, a nie ograniczeniem. Nie trzeba panikować ani z dnia na dzień zmieniać diety. Wystarczy zacząć być ciekawym. Jeśli cierpisz na sztywność stawów, niewyjaśnione zmęczenie lub kołatanie serca po jedzeniu, zadaj sobie pytanie. Czy to może być spowodowane czymś, co jesz? Zasługujesz na to, by czuć się dobrze w swoim ciele, bez względu na wiek. A czasami to dobre samopoczucie nie zaczyna się od tabletki, lecz od mądrzejszej listy zakupów. Na zakończenie polecam. Spróbuj przez kilka tygodni wyeliminować przynajmniej jedno z tych pięciu warzyw. Zastąp je czymś delikatniejszym, obserwuj, jak reaguje twoje ciało i daj się zaskoczyć. Nigdy nie jest za późno, by poczuć się lepiej, a czasem to lepsze samopoczucie zaczyna się od drobnej, niepozornej decyzji przy kolacji. Dziękujemy, że byliście dziś z nami. Chcielibyśmy poznać waszą opinię. Napiszcie w komentarzach, czego się dziś nauczyliście i jak zamierzacie to wykorzystać w swoim życiu. Wasze opinie są dla nas bardzo ważne, więc nie wahajcie się nimi podzielić. Czytanie waszych komentarzy jest dla nas ogromną motywacją i wsparciem. Jeśli podobało wam się to wideo i było dla was pomocne, zostawcie lajka, zasubskrybujcie nasz kanał i udostępnijcie je dalej. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć kolejne wartościowe treści, które będą was informować i inspirować. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.